Click on Zombie Apocalypse.
Wszystkim cześć i czołem, jestem Prox Play i obok mnie.
Igor Sosenka.
I dzisiaj będziemy nagrywać survival.
No to co? Prox, zaczynamy chyba od drewna, standardowo.
No.
No to dawaj, na dół.
Dobra. No bo tutaj my specjalnie zrobiliśmy, że na drzewo, no bo chcieliśmy, żeby zrobić, no wiesz, fajny dubel. Jeszcze w komentarzach albo w opisie będzie syłka na Igora Sosenkę kanał. I możecie tam się też dać suba i lajka.
Ja też serdecznie zapraszam i też będziecie mieć, moi widzowie, link w opisie do kanału mojego kolegi, Proxa.
Tak, jeżeli co my tylko już zaczynamy, Igor już dawno nie robił nic.
Dobra.
No, że wideo w YouTubie.
Z 2 lat. Mam crafting. Gdzie jesteś?
Ja już też zrobiłem crafting.
Dobra, trudno.
<laughs> Dobra. Nie wiem dlaczego sobie zrobiłem skrzynkę, ale niech będzie już. I to musimy już wyjść z dżungli, bo tam widzę... No, chyba kopalnię. Dobra, Igor, bierz swój crafting.
Proszę pan. No ja biorę.
Idziemy.
Widzę pana. Siemanko.
Kurde, Igor.
Przepraszam bardzo.
Dobra. Ja wiem, że parę ludzi tam, którzy już są gdzieś mi...
Panie Proxplay, mam dla pana Stone'a, proszę bardzo. Ma pan za sobą Stone'a.
O, dzięki. Dobra, to tu zostawiam crafting. I chciałam powiedzieć, my nie jesteśmy jakimiś tam fajnymi youtuberami, że mamy takie fajne kompy, że będziemy wszystko mówić.
Jesteśmy sławni, można powiedzieć.
No, że nie jesteśmy sławni, jak tam, że dorośniemy może do 1 miliona i to będziemy mówić, dobra, my jesteśmy taki dobrzy, a wszyscy tam są źli, wszystko takie. My nie jesteśmy tacy, bo my po prostu, no, robimy dla zabawy, bo tak chcemy.
Co, tutaj nasz będzie startowy domek. Co ty na to?
No, może tutaj, ale może kiedyś sobie zrobimy normalny domek. No, jak będzie...
O, zobacz, tu już mamy wodę.
O!
Tak jakby nieskończone źródełko.
Aha. To my tutaj szedliśmy i nie zobaczyliśmy wodę. Dobra, ja robię, jeżeli co, już piec.
O.
I jeżeli co, idę na górę.
Mhm.
Musimy znaleźć sobie owcy, żeby zrobić po dwoma łóżkami.
A wy oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod naszymi filmikami.
No bo będziemy tak wypuszczać może jeden odcinek w tydzień. No bo jak się mówi, jeszcze młodzi jesteśmy, no i... Dobra, już mam jedną szarą wełnę.
Ja będę oczywiście częściej nagrywał niż Proxplay.
To jest wiadome, bo muszę więcej aktywności, on ma już dwa kanały. W moim linku w opisie też będziecie mieć jego drugi kanał.
No drugi kanał, ale to jest no że jakby dla innego języka, dla rosyjskich, dla rosyjski, no ale też pójdzie. Dobra, mam jedno jajko i dwie surowe baraniny. I gdzieś słyszę zombie. Opa! Dzień dobry, zombiaczku. Dobra, minus zombie, ale nie dam nic. Ej, dobra, stawię dwa surowe baraniny do pieca.
Okej, okej.
Jeżeli co, mój drewniany kilof tutaj też zostawię. I idę gdzieś do kopalni, bo tutaj blisko chyba była kopalnia. Mnie chyba zaraz zombie zabije. Bo mam dwa z połową serduszka.
Nie zombiaku, proszę.
Dobra, ej!
Ja się nim zajmę.
Dzień dobry! Dobra. Ej, widzę węgiel. Dobra.
Dobra.
Początek, można powiedzieć, jest dobry, bo mamy dżunglę, gdzie jest
O nie, creeper w naszym domku.
dużo drewna. Jak to?
Ja się kryję. Przed naszym domkiem, uważaj.
Dobra. Bo... Nie, dobra.
Panie creeperku.
Panie creeperku, idź pan za mną. Za mną niech pan pójdzie.
Tyle. Ja się nim zajmę, ja się zająłem się nim. Super po prostu.
No tak, kiedy ja mam jedno serduszko z połową.
Ja robię już pochodnie.
A ja mam jeden węgiel. Ja mam jeden węgiel.
Tu będą nasze łóżka. Coś. Potrzebujemy najpierw dużo wełny.
No mam jedną szarą wełnę tylko. Ej, czy wam się podoba te skrzynki? No, z nowego, na Sylwestra? Bo mi się jakby, no tak średnio, bo jeszcze się nie zaczął nowy rok i Sylwester. No już nawet jest już Wigilia. Nie wiem, kiedy wy oglądacie ten film, ale u nas już, no była Wigilia i więc nie wiem. Za pół tygodnia, żeby robić takie skrzynki, no tak sobie myślę. A ty, Igor?
No ja też tak samo jak ty, panie Prox Play.
Dobra,
Dobra, będę mówił do ciebie Matwiej, może być?
może być.
Tutaj masz swoją baraninkę jedną.
O, dzięki.
Zjem.
Ale mi to nic nie da.
Albo dwie. Magiku.
I czekaj, lepiej trochę wyłączę trochę dźwięki, bo trochę będzie głośno widzą. No głośnie.
Mhm.
Idzie deszcz, a my jeszcze nie mamy...
Się zesramy, to będzie słabo.
No.
Ej, Igor, tutaj na górze będziemy musieli zrobić dom, bo tutaj jest fajnie.
Ale na razie to jest taki startowy, taki wiesz.
Dobra, mam krowę. I mam 3 mięska.
Spoko.
Widzę już creepera i widzę jeszcze dwie krowy.
Ja odłożę rzeczy do skrzynki.
Śnieg. Jeszcze śnieg widzę.
Ej, ty, mam węgiel. Nawet nie wiem skąd.
Ale jeden węgiel w piecu?
Chyba od ciebie. Znaczy nie, po prostu miałem jeden węgiel.
Mhm, no normalnie.
Dobra, idę na podróż.
Dobra. Mam już 3 skóry i 8 surowych no, da. Chciałam powiedzieć wełny.
Tu będzie mega fajny dom.
<laughs> Wołowiny.
Już widzę fajne miejsce na dom.
Dobra. Jeżeli co, ja zaraz pójdę kopać, może znajdę akurat żelazo.
Mhm.
I mam jeszcze 3, o, no jakie 3, 8 surowych wołowiny.
Spoko. Ja też akurat idę kopać.
Dobra, ile ty tutaj pieców zrobiłeś?
No tylko trzy. To jest małe.
Ej, czy masz węgiel, czy... A dobra, chyba mam.
Tam jest jeden w skrzynce.
Jeden węgiel. No to... Dobra, to niech tam się kop, a ja tutaj...
Dobra.
A tutaj będą... Mhm. Dobra, to ja niech będę... Igor, gdzie mam kopać?
Dobra, żeby... Nie wiem. Co chcesz.
To może w 3 bloki od siebie. No.
Możesz. Tylko żeby ten odcinek nie był za długi.
Dobrze.
Najwyżej się przytnie.
Więc wezmę tutaj jedną pochodnię, okej?
Aha. A ja się już wystraszyłem.
<laughs> No bo ja mam Optifine, no nie wiem jak Igor. I Optifine może, że jaskrawość tak zrobić, że
Ja zainstalowałem, ale nie wgrałem sobie do Minecrafta.
nie działa.
No.
Mhm. No Optifine to jest fajna rzecz, ale no trzeba się z nim trochę, no trochę nim się postarać, bo tam trzeba wszystko, no, go zainstalować, tam postawić, wszystko takie.
Też bardzo was przepraszam, widzowie, że tak ciemno. Ale spokojnie. Ja tutaj o wszystko zadbam.
Znalazłeś żelazo? Czy jeszcze nie?
Nie, ale węgiel mam.
Dobrze, a ja nic nie mam.
Dużo węgla nawet.
Dużo?
No.
Ja znalazłem granit. I minus mój kilof.
No.
Dobra. I tutaj zostawię tą pochodnię, żeby było chociaż trochę...
I też próbowałem z shaderkami jakimiś fajnymi, ale też nie działały.
No właśnie, i takie pytania dla was, widzów. Czy chcecie, żebyśmy... No ja mam, ale chcecie, czy Igor i ja zrobili jakieś, nie wiem, tam shadery i może resource packi jakieś? Albo po prostu zainstalowali i z nimi grali. Piszcie w komentarzach i może myśmy to zrobili.
Co, Igor, masz? Dobra, trzymaj połowę. Trzymaj połowę.
Dzięki. Sporo tego.
Idzie deszcz. I pod deszcz będziemy prosić was o lajka. <laughs> Ej, dobra, a czy masz drewno? Bo chcę sobie zrobić kilof, bo w ogóle nie mam.
Tam chyba jest w skrzynce trochę drewna.
A no dobra, 9. To muszę trochę dwa, tylko dwa.
Mam jeszcze 10 tego węgielka. Wpakowuję do pieców węgiel.
Dobra, ja idę szukać wełny.
Okej, ja idę po żelazo.
Widzę tam daleko krowę. Dwa kurczaka. Ej, dobra, znalazłem jakąś jaskinię, ale tutaj nie ma nic, kurde.
Ale dużo tego węgla, naprawdę bardzo.
No to dobrze.
Ej, spróbujmy w tym odcinku tak bardzo spokojny, żeby był. No, też. Ja jestem jak taki trochę Shio. Shio nie jest jakiś mega ten skokliwy w sensie uczuciowo. On jest taki bardziej spokojny, jak ja teraz. Można tak powiedzieć. I w ogóle, co sądzisz?
I pająk!
Co sądzisz, Matwiej, o muzyce nowego Teamu X?
Ja ją nie słuchałem, ale może posłucham kiedyś.
No, mi się nie podoba ten taki ta pierwsza zwrotka taka, że tam ta pierwsza osoba jak śpiewała, to tej pierwszej osobie ten tekst mi się nie podobał bardzo. Ale tak to spoko. Ale jestem Mona Lisa, no to ten obraz taki
No i jeżeli co, nie wiem jak u Igora będzie, no ja się nauczyłam montażować i może tutaj będzie dobry montaż i może muzyka jakaś. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba.
bez praw autorskich.
Mam nadzieję, że wam się spodoba moja muzyka i no, sam montaż. Więc stawcie lajki i subskrypcje.
Jak będzie dużo łapek w górę, to
Zrobimy...
dobry będzie montaż.
Jeżeli nabijecie 10 lajków, to wypuścimy drugą część Survivalu.
Tak, od razu jak wbije 10 lajków, to jest druga część survivalu.
I dobra, znalazłem świerkowe drewno.
A ja, ej, zróbmy tytuł Początki survivala.
No.
Hashtag taki jeden. To będzie spoko, myślę.
Mhm.
Panie Matwieju, ja panu coś powiem. Jestem na poziomie 36, a jeszcze żelaza nie mam.
No może ja tak po prostu tutaj będę chodził i może znajdę. Bo już znalazłem tutaj 16 wełny. Jakiej wełny? Węgla. I może mi się wypadnie. Creeper!
Panie Creeperze, może się...
Kurczę.
O, dobra.
Niepotrzebny mi jest granit, jak na razie. Ile mam jeszcze użyć?
No może kiedyś zrobimy sobie portal.
Jeszcze.
Może.
Ja wam zdradzę teraz taki sposób fajny. Jak chcecie widzieć, ile jeszcze wasze narzędzie ma użyć, to przytrzymajcie sobie F3 i kliknijcie H. I wtedy będziecie widzieć, ile wasze narzędzie ma użyć jeszcze.
No się to jest bardzo fajne. Na przykład mój kilo będzie miał, no jeszcze 8, 2 bloki wykopanych.
O panie, ja znalazłem opuszczoną kopalnię. I emerald obok niej.
Ale emeralda chyba tylko może żelaznym kilofem.
Tak. O, jest żelazo obok od razu. A nie, to jest złoto.
To wykop żelazo. Złoto.
Ajajajajaj.
Dobra, chyba ja tego węgla nie będę już kopał, bo mam już 30 węgla, prawie pół staka. Więc...
To jest tyle rzeczy, ale nie ma w ogóle żelaza.
No.
Pamiętajcie, 10 lajków, kolejna część. O, jest żelazo. Jedno żelazo.
Jeżeli nabieracie 20 subskrybentów, no, subów, to my będziemy wypuszczać jakąś inną serię, że na przykład, no wiem, nie wiem, na jednym bloku coś tam zrobić.
Warsy na przykład.
No właśnie, no, albo Bedwarsy jakieś, albo jakiś survival z modami jakieś, no coś takiego.
Takiego. Ej, znalazłem dwa złoża tego żelaza i w każdym ze złóż było jedno żelazo.
Ej, a dlaczego tutaj po prostu ja tutaj szedłem, nie było dyń i teraz po prostu dynie zespawnały się, no, dobra.
Nie, szkielet. O nie, chyba mnie zabije.
Jeżeli cię zabiję, no chyba to będzie źle.
Dobra, ej, zakryłem się. Ej, co jest? Czemu on mnie przez ścianę widzi? Halo, on ma haki.
O, jak ty tam daleko przykopałeś się. No tak normalnie. To wszystko zostawiam w skrzynce. Wszystko dzielę na trzy części.
Ja sobie później zobaczę, jak wyszedł odcinek Proxowi.
No i jak... Ja też zobaczę, jak wyszedł odcinek Igorowi.
Oj, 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 oj. Panie Creeperku, proszę się odsunąć.
Dobra, postawiłem węgiel w każdym tom. W każdym piecyku.
Oj, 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 proszę nie wybuchaj.
Dobra, idę do ciebie.
Oj, wybuch.
Idę do ciebie.
Ale dupa. Dobra, fajnie, bardzo się cieszę. O kurde, drugi creeper. Ja nie chcę creeperów, bo jak zginę, to będzie słabo. Bo chyba nie ma keep inventory, prawda?
No, nie pamiętam, chyba ustawiałem, ale nie 100%.
Jak to survival.
Ej, dobra, emerald, węgiel.
Ale nie, to jak ustawiałeś, to wyłącz, bo to w końcu survival. Ginie się, to traci się itemy. Tak jak trochę na hardzie. Tylko że nie tracisz serwa.
Dobra, na następnym odcinku wszystko postawię normalnie, żeby nie było keep inventory i tak dalej. I znalazłem żelazo.
Na pewno między odcinkiem ulepszymy sobie ten domek, bo wygląda na razie jak stojąca kupa.
Chyba dwa. No.
Albo kloc, jak tam kto woli.
No. Może nawet zbudujemy w przyszłości, może przez 50 odcinkami, kto wie. No i może zrobimy sobie jakiś, no fajny domek.
Ja już mam nawet miejsce na bardzo fajny domek, tylko na pewno to jeszcze za kilka odcinków dopiero, bo wiadomo, nie mam jeszcze takich rzeczy super.
Ej, dobra, jeszcze żelazo. Widzę, że ty szedłeś.
O, ja tam widzę twój nick, widzę twój nick.
No właśnie, widzę twój nick. Ty tutaj szedłeś, ale nie zebrałeś tego żelaza. Kto do mnie tam strzelał?
Szkielet pewnie, ten, którego zakryłem.
Dobra. Zabiłem szkieleta.
Szkieleta?
I dobra, już tak normalnie mam żelaza. Więc
Ile masz żelaza?
mam 13. I tutaj jeszcze kopię.
Ja mam więcej.
A! Pająki!
Uważaj.
Jeżeli teraz umrę od pająków, no to chyba no słabo. Bardzo słabo!
Mam nadzieję, że
Pół!
widzowie, wam będą się podobać nasze filmy.
Ja trochę jakby zginąłem.
Właśnie zauważyłem, że
I teraz jak ja mam odszukać nasz dom? A dobra, chyba widzę go. Dobra, na szczęście mamy spawna blisko no domu naszego.
właśnie dlatego potrzebuję łóżka. Dobra. Ja mam bardzo dużo żelaza.
Dobra. I teraz...
Mam już nawet na dwie zbrojki żelazne żelazo.
Dobra, tutaj 4, tutaj 4, tutaj 4 i tak. No dobrze idzie pierwszy odcinek. Już znaleźliśmy żelazo.
To był w zasadzie nasz cel, tak jakby. Może jakoś zmontujemy to, że tam będzie
No. Dobra, już mam 2 żelaza.
tam będzie u góry napisane cel zdobyć żelazo, a potem jak zdobędziemy żelazo, zrobić zbrojkę. No takie wiesz, że coś.
No, jeżeli będziemy mogli, bo my nie jesteśmy aż takimi prosami jak wszyscy youtuberzy. Więc jeżeli będziemy mogli...
Może nie wszyscy, bo dużo osób teraz zaczyna. Bo ostatnio tak mało filmów jest na YouTubie całym polskim.
No tak, no ale...
Więc...
No, można powiedzieć normalnie. I dobra, mam już 10 sztabek żelaza.
Sztabek?
Mhm.
Nice.
Już 11. 12.
Ja mam stak żelaza.
Stak?
Tak.
No, normalnie. Dobra,
A za dwa żelaza będę miał cały stak.
no, lepiej już wracaj do domu.
Po co? Ja już nawet nie mam pochodni, także tak muszę wracać.
No po co, Igor?
Dobra.
Jeszcze po drodze coś znajdę. Żelazo czy coś.
Dobra, zrobiłem sobie żelazny mieczyk.
Nie, pająk. Ja nie chcę pająków.
I zrobiłem już żelazny sobie mieczyk i idę znaleźć chociaż trochę owiec. Bo w ogóle tutaj nie ma owiec.
Dobra, idę jeszcze po żelazo, bo jest blisko.
Ej, dobra, widzę arbuzy!
U, to dobrze, to będzie jedzonko.
Kurde, nie mam siekiery. No ale dobra, rękami jest dobrze.
Jest tak i dwa żelaza mam.
Ale mam już 12 arbuzów.
Jakie?
Mam już 12, 20 arbuzów.
No, poproszę czekoladowe. Będę musiał to wyciąć z filmu.
Dobra, dobrze, już mam 36 arbuzów.
To dobrze, to będzie dużo jedzonka.
41.
Ja tutaj byłem i tu się zakryłem właśnie. To jest jeszcze
45. Ej, dobra, mamy dobrze jedzenia.
Ty w ogóle nie wykopałeś żelaza.
No bo mnie tam trochę zabili.
Mhm. A ty nie brałeś tych... Ten głupi pająk, kajo jajo. Pajo jajo, nienawidzę tego pajo jajo.
Dobrze,
Pajo jajonka.
<laughs> dobrze, mam 22, 22. Dla ciebie 22 i dla mnie 22. Zrozumiałeś?
Tak, zrozumiałem. Bardzo dobrze.
A widzowie zrozumieli? Jeżeli zrozumieli, to napiszcie w komentarzu. A ja mam strzałę w ręce, więc jest dobrze.
Damy wam serduszka pod komentarzem.
Mhm. Ja będę czytał wszystkie komentarze. No, jeżeli będą dużo komentarzy, to będę czytał. No i normalnie.
Okej. O, idę już na górę.
Ej, widzę cię.
To jest takim żelazo. Siemka. A ja ciebie nie.
Trzyma tutaj arbuzy. Dawaj, szybciej. Dawaj. Arbuzy tutaj na ciebie czekają. Dawaj. Dobra.
Dobra.
Jeżeli co, nie mam już żelaza, bo wszystko postraciłem na żelazny miecz, żelazny kilof i żelazny napierśnik.
A to spokojnie, ja mam staki 5 żelaza.
Dla ciebie to okej. Dobra. Nie wiem, ile będę musiał szedł, ale idę znaleźć owce.
Wow. Jest cudowny ten świat.
No tutaj jest blisko świerkowe, no.
A zrobiłeś sobie ten nożyczki?
Świerkowy las. Nie zrobiłem.
Zrobiłeś?
Nie zrobiłem. A po co?
Kurde, to wracaj się do domu, bo lepiej, żebyśmy mieli owieczki w terenie, bo tak jak zabijesz, to rozmieć.
A po co? Aha, dobra, zrozumiałem. Mhm.
Ja już ci robię.
Ałaj, już mam minus 2 serduszka.
Masz przed drzwiami już.
<laughs> Takie, dzień dobry. Dziękuję, do widzenia. Ej, wiesz co, Igor?
No co?
Trzyma prezencik. Dobra, jeżeli teraz rzucam jajkiem i się wydropi, no, kurczak, to musicie postawić lajka.
Uwaga, uwaga.
I...
Hello, darkness, smile.
Dobra, ale tak i tak, jeżeli chcecie, to postawcie lajka dla mnie, bo my się staramy robić wideo, no, zrozumiecie.
Wiecie, że to jest nasz początek i my bardzo chcemy.
No.
Panie Prox Play, mam dla pana bardzo fajną rzecz.
Jaką?
Chwilka. Jeszcze to. To.
O, widzę, że niezłe widzonko.
Proszę, proszę, proszę.
O, dziękuję. Teraz się nazywa Dobry Żelazny Gość.
Tam.
Dobrze, to już idę po owieczki. Tak?
Mhm.
Dobrze. Dobrze, to może za chwilę będziemy kończyć odcinek, bo jak się mówi, każdy musi gdzieś się śpieszyć. Może. Zaraz zdobędziemy owieczki, trochę rozbudujemy tam dom. No, Igor sobie zrobi chociaż trochę zbroi i coś sobie weźmie. I będziemy chyba na tym kończyć. W ogóle nie widzę ni jednej owieczki na horyzoncie.
Słabo.
Mhm. Ale widzę tutaj jedną kopalnię, która jest no taka dobra chyba. Ale tutaj w ogóle nie widzę żelaza, dobrze.
Ja tutaj czekam.
A wezmę sobie w drugą rękę arbuziki, żeby łatwiej jeść. Widzę jedną owieczkę! Aż się pomyliłem.
To jednak był wilk.
Nie, to jest owieczka. I mam trzy wełny od razu mam.
Fajnie.
I widzę wiedźmę. No to wiedźmo, 1 na 1. Lecimy. Ała. Dobra, zabiłam. Ej! Mi z wiedźmy wiesz co wypadło? Dwa proszki, dwa procha, dwa cukra i dwa patyki.
Co takiego? Mhm.
I mam jedno serduszko. Mam pół serduszka.
No, normalnie. No można. Owieczka, daj proszę, daj jeszcze wełny, proszę. No proszę cię. I mnie teraz... I widzę jeszcze... Ja widzę mnóstwo owieczek na horyzoncie, ale mam mało HP, więc trochę się podhealuję. Bo tutaj jest dwa szkielety, jeden zombie i jeden creeper około nich. Więc dobrze, jeżeli co, będziemy już mieć łóżko, ja tak myślę. Jeżeli nie zginę oczywiście. Nikt mnie nie widzi. Creeper! Creeper, ty mnie nie widziałeś przecież, no co ty robisz? Dobrze. Drugi creeper mnie też zobaczył. Dobrze. A! Dobra, jest okej. Mam nadzieję, że nikt tego nie słyszał i nikt tego nie widzi. Ja cichutko.
Widzą to widzowie.
No, widzowie to oczywiście skoro widzą. Dobra, mam owieczkę. Dobra, mam już 6 wełny. Zabieram jeszcze jedną owieczkę i idę już do domu. Mam 7 wełny.
Mhm.
I widzę dwa endermany. Kurde. A jak myślisz, iść na te endermany czy nie?
Nie, nie, nie idź. Zginiesz.
Dobra, idę. Jeżeli przepraszam za klawiaturę, jeżeli moją słyszycie, bo chyba się ją dobrze słyszycie. Przepraszam, bo dostałam akurat nową klawiaturę, ale mikrofon, no można powiedzieć, wszystko słyszy. Więc no. Aj! Dobra. Jestem już prawie w domku. Jestem! O ja!
Super.
Jakie fajne te. Dobra. Daj mi... Albo mamy już drewno. Daj mi 3 drewna. Nie 3, tylko 6.
Mam 5.
Chciałem...
Zostawiłem ci w piecyku 2 te, połowę tego mięska.
Dobrze. I zrobione 2 łóżka.
Ja ci zrobię fajne itemki.
Dobrze, ja już spać.
Już chwilę.
Jaki ja miałem czat, ja. No chyba fajny czat, nie? Widzowie. Dawaj spać.
Poczekaj już. Mam dla ciebie fajne rzeczy.
O, ale już miałem kilof i mieczyk.
A to trudno, tu masz nowe. To mi oddaj.
Dobrze, można spać. <laughs>
Oddaj mi kilof.
Dobra.
Dziękuję.
Dobrze, my chyba już będziemy kończyć na tym. Igor, jak myślisz?
No tak. To chodź na górę. Sorry, że zamknąłem ci drzwi przed nosem.
<laughs> No dziękuję.
Chodź na górę tutaj może. No i tutaj możemy się zawsze... W każdym odcinku będziemy się tutaj żegnać.
I może akurat za nami będzie jakiś creeper, jak teraz. I
Chicken.
może domek kiedyś się tutaj pojawi. No to
Dobra.
wszystkim cześć i czołem. Stawcie subskrypcję, też łapkę w górę i wszystkim papa.
No, pa pa.